Uroczyste otwarcie stawu zamkowego w Kończycach było okazją do zorganizowania dla dzieci festynu. To dla nich na wysokości zadania stanęli mundurowi, przygotowując całe mnóstwo atrakcji i pokazów. Nie zabrakło więc popisów psów ratowniczych czy pokazów sztuk walki.
Wiele zła.
Każdy mógł zasiąść za kółkiem strażackiego wozu bojowego czy też policyjnego.
Mnie to też będzie właśnie taki przyczynek do rozwoju osobowego naszych dzieci i młodzieży.
Podsumowano również akcję Bezpieczne życie. Imprezę rozpoczęło symboliczne przecięcie wstęgi na pomoście biegnącym nad stawem zamkowym.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Wśród zgromadzonych milusińskich nikt się na pewno nie nudził.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wszystko, cokolwiek stworzyłeś, jest dobre i nie ma niczego, co byłoby złe samo w sobie.
Słyszę to dobre. Dobre.
Szanowni Państwo,
A, a może, może ty, może, może poczekaj, może.
następuje właśnie otwarcie, przecięcie wstęgi ośrodka sportowo-wodnego. Odbywa się to na raty. Pani sołtys.
No.
Ośrodek sportów wodnych w Kończycach Małych został właśnie otwarty. Brawo!
Edek,
Do piłka, do
To jest pas do tyłu, japońska nazwa kohokemi. To różny stopień zaawansowania. Pas w bok, yokokemi, spadła. Dobrze wykonane pasy jest dobre ułożenie ciała i przede wszystkim chronienie głowy, która jest, nie może uderzyć o matę. Dziewczyny to dla celów sportowych i pokazowych zawodniczka tutaj złapała za nogę. Jeżeli zawodnik na zawodach złapał zawodnika za nogę, to dążyli do walki z partnerem, który również dokonuje trzymanie. Martyna zaskoczyła trzymaniem i nie poddała się. Zawodniczka poszła w finale próbowała wykonania judo sportowe. Narodowe sportowe.